Ja sobie powiedziałem, że na pewnym etapie życia chcę robić to, co ja chcę robić, a nie to, co ja muszę robić. Słuchajcie, cała moja praca zawarta jest w tej skrzynce. Niepotrzebne są maszyny, niepotrzebne są profesjonalne, drogie narzędzia, wystarczy yy, coś do dziurawienia, coś ostrego do krojenia, yy, młotek do wybijania dziurek i chęci. To wszystko. Jako że ja działam y, bardzo nieprofesjonalnie, y, tak, ja sobie strukturę nadaję na przykład przy pomocy takiego drewienka i pojawia nam się kwestia, co chcemy uzyskać, tak? Czy mniejszą strukturę, czy większą. Nie jest to robione przy pomocy jakichś tam specjalistycznych narzędzi, tylko zgodnie z naturą. Ponad czterdzieści lat już mam, także tamte czasy to były czasy bardzo y, takie ciekawe, bo trzeba było sobie samemu zapewnić atrakcję, nie? Y, czyli robienie łuków, y, skąd wynika moje szycie, cerowanie skarpetek, tak? Y, chciałem coś tam mieć y, podobnego do kolegi, jakiś plecak, to sobie go po prostu próbowałem uszyć, nie? Stąd wynika rzemiosło, a że tata y, mechanik, takie mechaniczne rzeczy zawsze nie były y, mi gdzieś tam obce. Y, Z siekierki zrobiła się druga, trzecia, y, później pochewki do tego. Spodobało mi się to szycie, zacząłem szukać w internecie, bo nauczyłem się tej mojej pracy przede wszystkim z internetu, nikt inny mi tego nie pokazał, dlatego pewne rzeczy pewnie robię niezgodnie ze sztuką, ale mówię, efekt końcowy jaki jest zadowalający przede wszystkim dla mnie i dla kogoś, komu taki prezent oferuję na przykład, czy, czy ktoś coś ode mnie dostaje i widzę, i widzę tą radość w oczach, no to to jest dla mnie najcenniejsze. Odpoczywam przy tym bardzo, tak? Nie nudzi mi się to, no bo jak się coś robi z pasją, jak się to kocha, co się robi, to wydaje mi się, że to są rzeczy nieprzemijające. A jak mam jakiś fajny pomysł do zrealizowania, prawda, ktoś podsunie mi coś takiego fajnego, no to nieraz jest tak, że nie śpię w nocy, układam sobie w głowie, jak to wszystko zrobić, jak to wszystko ma powstać. I to mi daje taką siłę do działania też na co dzień, tak? Do pracy na co dzień, do, do funkcjonowania po prostu w społeczeństwie, nie?
Hop. Prawa, czyli to będzie góra. Ok, lecimy w takim razie. Przede wszystkim to konsekwencja i niepoddawanie się, nie? Nie ma rzeczy odkładania na, na jutro, na za tydzień. Ja jestem taką osobą, można by powiedzieć taki, może, może nie stary człowiek, ale, ale kierujący się zasadami, prawda? Że jak mam coś zrobić, to po prostu to robię, tak? Staram się nie odkładać. Wiadomo, że czasem się coś tam zdarzy, nie? Ale nie odkładam, robię to. Ja nie potrzebuję gdzieś tam latać za granicę, nie wiadomo co zwiedzać. Dla mnie po prostu przebywanie z naturą, kontakt z fajnymi ludźmi, przez tą właśnie moje skórzane rękodzieło. Poznaję takich ludzi jak wy i innych pasjonatów, z którymi od razu człowiek znajduje wspólny język. Z taką pochewką niestety, słuchajcie, schodzi sporo czasu. Jak chce się ją zrobić oczywiście ładnie, nie? Będę chciał zrobić tak, żeby ona na zewnątrz była ciemniejsza. Tylko muszę sobie tutaj dać naddatek. Moja, moja skrzynka z narzędziami pozwala mi tworzyć wszędzie, nie? W okresie takim zimowym tworzę po prostu w kuchni, przy parapecie, siedząc sobie wieczorkami, dubiąc jakieś, jakieś gifty, jakieś prezenty, bo bardzo dużo ja tego wszystkiego rozdaję, tak? I co mnie napędza? Napędza mnie przede wszystkim to, że widząc w oczach osoby obdarowanej takim prezentem, prawda, no widać tą radość niesamowitą i to jest taki też bodziec napędowy do, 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 do tego. To jest przekładka po to, że jak ostrze wchodzi do noża, to właśnie nie przecina szwu, tylko ostrze, a te noże są bardzo ostre, opierają się właśnie o tą skórę i w tym nożu też prawdopodobnie będzie zrobiona taka jasna przekładka. Ma mi się to podobać, a na ogół jak podoba się to mi, to, to, to wiele os- wielu osobom też się podoba. Słuchajcie, tak naprawdę wszystko to zaczęło się tutaj od tej siekiery. Yy, kiedyś tam. Chciałem mieć coś takiego fajnego swojego. Yy, stara, jakaś gdzieś tam zardzewiała siekiera, yy, kuta, dobrej jakości stali. Yy, postanowiłem się nią troszeczkę pobawić. Żeby to schować do plecaka, potrzeba była wykonanie osłony dla tej siekierki, tak? Pierwsza osłona, no niestety nie była najfajniejsza, nie była najlepsza. Dla mojego kumpla dobrego zrobiona, też wykonana właśnie z tej starej skóry, z fartucha spawalniczego. No jest to skóra niepowtarzalna, nie? Yy, Pastorał do lasu na wyprawy, na polowania. Yy, rzecz, można by powiedzieć, kawałek kijka, jednak ma to swoją duszę, ma to swoją historię i bezcenna dla jego właściciela, nie?
Dodatkowo w wolnym czasie można się pobawić, nie?
Uuu, dycha!
Wrzucanie siekierą. To jest bryloczek na, na lewe pieniądze, my to tak nazywamy, na stóweczkę, na pięćdziesiątkę. Miejsce, w którym jesteśmy, czyli Rytwiany, moja miejscowość, tutaj od, od można powiedzieć dziada, pradziada, ze strony taty mieszkamy, funkcjonujemy. Przepiękne miejsce, gdzie też chciałbym te stare zawody, tak? Powolutku, żeby przywracać, pokazywać innym, że też w taki sposób można się bawić, można się spełniać i mieć z tego radość. Widzę, że takie rękodzieło przede wszystkim doceniają teraz ludzie, czyli takiego mojego pokolenia i starsi, tak? Młodzi raczej idą w tą nowoczesność, yy, przynajmniej z tego, co, co ja widzę. Zdarzają się osoby, kobiety, które pierwsze co robią, jak mają do czynienia z czymś takim, to wąchają, bo skóra pięknie pachnie. Także Justyna masz tu i na okulary, nie? Bawcie się, yy, twórzcie, yy, miejcie pasję, miejcie swoje zainteresowania, yy, bo to jest w życiu najważniejsze. Trzeba coś, coś w życiu robić, nie?